Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale dzisiaj testujemy bomby w Garry's Modzie. Yy, tutaj mam bomby i mam w ogóle dużo bomb. Zaczynamy od takiej, ale zanim to, yy, to zróbmy... Czekaj. O, to, to zrobię coś takiego. Aha, dobra, czekaj. Okej. Kurde, czemu ja mam tak myszkę? Kur... Dobra, tak jest lepiej. Okej. Wow, ogólnie widzowie, jutro albo w pierwszym grudnia, przepraszam was, będzie Q and A. Yy, no bo jutro mój kolega ma urodziny, więc nie wiem, czy się uda. Ale jak się uda, no to... Wow! A jak się uda, to zrobię. O kurde! O kurde! Dobra. Tak jest sen, bo na razie te bomby są słabe, ale na samym końcu zobaczycie bombę atomową, więc oglądacie do samego końca. O kurde. O Jezu, dobra. Ważne. Kolejna bomba jest ta. Ona powinna lecieć. O kurde. I ona powinna lecieć, ale nie leci i mam coś z myszką nie tak. O kurde. Dobra. E, o, tutaj, dobra. Au. Dobra, jest jakaś puszka. Co to ma zrobić? O kurde. Ała. O Boże.
To ja sobie dam więcej tego. Dobra. sześć milionów, czy tam tysięcy? Nie wiem. Dobra, wybuchło to i to wygląda kozak, kozacko. Teraz sprawdzamy tą bombę. Okej. Nawet. I to było, ale to mniej zadaje, dobra. Wow. Dobra. Teraz ta. Wow. Um. O kurde! Okej. Aha, to smoke, dobra. To idziemy dalej. A, nie. A dobra. No wybuch, wybuch. Wybuch, wybuch. Wow. Wow. O kurde. Jezu, jak ktoś ma epilepsję, to niech nie ogląda tego filmu. Chyba, nie wiem. Dam na początku filmu napis. O kurde! O. O. Okej, mały ten wybuch. Okej. Troszkę większa bomba, więc się boję. O! Okej. Teraz granat. Okej. Jest. I to nie jest ostatnia bomba. Wow. O, co to jest za para? Dym raczej. O! Jezu. Piecze! Piecze. Dobra, no tak jest, tak szczerze. Dobra, to tutaj jest y, kolejna bomba. O kurde!
Okej. Dobra. Sprawdzamy teraz. Ej, ona jest duża. O ku... Ale biało. O. Dobra. Teraz no tutaj jest wszystko połączone, a ja nie chcę spoilerować wam. To będzie raczej krótki odcinek, bo nie mam pomysłu zbytnio, dlatego taki odcinek robię. No, taki, takie senie. Wow. Wow, ale poleciała. Nic się nie stanie. O kurde. Wow. Muszę przyznać. Wow. <laughs> E, dobra, teraz ta bomba, widzowie. Uuu. O kurde. Wow! Dobra. Normalnie bomba atomowa. Nie no, to nie jest bomba atomowa. Teraz, oj, teraz sprawdzamy o tą bombę. U, osiem H P tylko. Dobra, wiem, że zginę na pewno. Dobra. Czemu ona... Nie. Nie! Kurwa. O, sorry, że powiedziałem brzydkie słowo. O, o Jezu, co się stało? Jezu, nic nie widać, troszkę poczekamy. O, wszystko jest tutaj zachmurzone, nic nie widzę. Musimy troszkę poczekać. Kurde, nic nie widzę. O, dobra. Dobra, jest. Mamy kolejną. O! No i mnie zabiła. Wow. Te bomby naprawdę są zbyt mocne. One mnie zabijają na kita. Dobra, teraz sprawdzamy tą bombę. Wow! No. Też mocna. Jezu, nic nie widzę, musimy troszkę poczekać. Ło, nie, dobra, ja się boję tej bomby, to wygląda jak bomba atomowa. A nie, to jest sar bomba. O kurde. No flash. Okay, jakaś no... Dobra. O kurde.
Okej. Dance. Okej. Dance. <laughs> Koło bomby dance. Dobra. Nie, czemu tak blisko? O Boże. Okej, sp- spróbujmy no flash. Wow! Dobra, lepiej to wyglądało. Dobra, teraz... Teraz ta bomba. Tu bez flasza. Wow. O! Ła. Dobra. Teraz Spice Nuke. Nie wiem, czy to tak się mówi, ale czemu ja dam tak blisko? Okej. To koniec? Mhm, to koniec, dobra. E, teraz Sar bomba. Dobra, się boję. O! Okej, ale to jeszcze nie jest koniec. Bo to jest ostatnia bomba. No więc to już jest powoli koniec. Dobra, ostatnia bomba. Leci! O kurde. Okej. Ej, słabe, dobra. Widzowie, zakończymy odcinek oto yy, najmocniejszą bombą. Więc kończymy odcinek. Bye, bye. O kurde. No więc... O Jezu! O! Dobra. To się dzieje zbyt dużo. Jezu, wszy- wszystkie bomby wybuchają. Te, co są tutaj na obrazku. Dobra, więc ja już kończę odcinek. Nara.